Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam do wysłuchania wierszyka, który napisałem o miesiącu kwietniu. Kwiecień żartem się zaczyna. Święto to Aprilis Prima. W stawie kwitną nam kaczeńce. Można na dwór wyjść w sukience. Bocian młode uczy fachu. Wielkie gniazdo ma na dachu. Szkołę życia muszą zacząć, bo na łące żabki skaczą. Wykluwają się kaczuszki. I choć słabe mają nóżki, kiedy pszczoły wyjdą z ula, to pisklęta w wodę nura. Nowe gniazdko ma przepiórka. Z wiórków, słomy i ze sznurka młode kotki rosną w siłę i fruwają już motyle. Babcia stroi nam koszyki i z bukszpanu bukieciki. Wielkanocne zje śniadanie, aby uczcić zmartwychwstanie. A pisanki rzecz przesławna. Są tradycją z dawien dawna. Piękny symbol życia, zgody i rodzącej się przyrody. I jak? Podobał wam się wierszyk o miesiącu kwietniu? Na dzisiaj to już wszystko. Wujek Konrad kłania się nisko. Pa, pa! Bocian młode uczy.
I nie kwestią gustu to, czy jest sztuka, czy jest dno. Nawet krótki wierszyk prosty może nieść też przekaz.